Mówiąc, że się czuję z tą rolą, ponieważ wygłosowałem w poprzedniej rundzie właśnie Survivora. Źle się czuję z tą rolą. Czy mogę się źle się czuć z tą rolą? No mogę się źle czuć. Ale... No co, no... O, szybko.
Ja wiem, kto to jest.
Ja też wiem.
No to mów, kogo myślisz, że to jest? Kto myślisz?
Ja mam dużego i ja wiem.
Dużego.
Myślę, że jest to Drakalis.
No właśnie, nie chciałem w to wierzyć, ale podobnie mi wychodzi. Drakalis albo Liwo. No.
To Liwo, bo ja biegłam do laboratorium, go zostawiłam z tego, z Olgą.
Nie zostawiłaś mnie, biegłaś za mną.
To skip.
Nie biegłam za tobą, bo Pobiegłam do laba.
Ja wiem, o co chodzi. Chodź za mną, ja ci coś pokażę i wygłosujemy jednego z nich, okej?
Okej, możesz dać mi wampira. Okej.
No, chodź. Chodź, Kraftuś.
No to wygłosowuję ciebie, Fankas. No niestety, bywa też tak w życiu. Sorry, sorry, wampirku.
Michelos.
Drakalis będzie pobijała rekordy impostorów Strike'a.
Nie, zagłosowałem na ciebie, ale to i tak nie wylecisz przecież.
A wiem, Michelos, a rozważałem nad daniu tobie wampira, bo to ja jestem wampirem, ale ci nie dam.
Wiesz co, podziękuję.
Daj mi.
Podziękuję, nie chcę.
A, czyli masz jakiegoś neutrala bądź impostora, dobrze wiedzieć.
Ledziej głosuj.
Nie, po prostu.
Dobrze wiedzieć. Nie, no
Może tak,
Znaczy Michelos...
Każdy wie, żebyś nie odrzucił wampira, każdy wie.
Ja muszę odpokutować swoje winy. To ja muszę
Znaczy Michelos jest kolorem blood, a wampiry lubią krew.
No właśnie.
Liwo, chodź za mną.
Nagle mam taki jakiś
Kraftek też.
Już wystarczająco mi morale spadły.
Nie, zostaw mnie, ja muszę
Chodź, Liwo, nic ci nie zrobię.
Zostaw mnie, muszę swój cel wykonać.
Na Fankwasa głosuj!
Czemu? Czekaj, nie, ej, ej, ej!
Nie chce mi się. Kurde, walcie się.
Hunter.
Ej, nie, ej, nie.
Walcie się. Nie odzywajcie się do mnie.
Dobrze.
Aktualnie odinstalowuję tą grę.
Ja nie chciałem! O, nie, w ogóle nie, no dzisiejsze głosy są tak głupie. Aj. Nie wiem, sorry, Funkwas. Jak to widzisz, to sorry. Sorry, naprawdę. Niespecjalnie.
Coś innego.
What?
Liwo.
No był tam ktoś z nami jeszcze, nie pamiętam kto.
Kurczę, on uciekł, bo to były na kompach, on zabił, uciekł. Kurde, to był.
Ja nie wiem, co ja mam w tym momencie zrobić, bo ja idę do admina, ty wychodzisz i akurat mi crafter ginie.
Widziałeś, że było nas Widziałeś, że nas było trzech w adminie.
Nie, nie wiem.
Było nas trzech, byłeś ty, ja i ktoś. I Crafter przybiegł i zginął. Za trzy osoby go zabiła, nie widziałem kto, bo to był komsy i się zmieniło akurat i zgłosiłeś. Więc niepotrzebnie mogłeś biec, mogliśmy biec, szczerze.
Nie, bo ja myślałem, że to ty.
Nie, <laughs> właśnie nie, bo to trzy osoby, bo ja widziałem tą
Są jakieś osoby, które tak mogą się Znaczy to się działo podczas komsów. Podczas. A nie, tak, że przed, po.
No to tak.
Nie no, Liwa, ty jesteś drugi raz podejrzany.
Okej. Mnie to dziwi, dlaczego Drakalis jeszcze żyje.
Tylko że teraz to zostało zgłoszone przez przypadek Dawida, bo popełnił błąd zamiast biec za nim, to zgłosił.
Uciekam. Nie wiem, ja teraz skończyłam w O2 na butelkach.
Ale trudno, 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 Dawid. Tak, tak.
No przynajmniej mnie przy ciele nie było.
uciekł właśnie. Mhm. Że jeszcze tego. No, żartuję, możemy skipnąć, Dawid na drugi raz, wiesz. Wiesz, jeżeli coś takiego.
No wiem, ale ja tam po prostu nikogo nie widziałem.
Ale było nas trzech w adminie, bo ja pamiętam, bo ja robiłem baita na specu, ale no nie, nikt mi tam nie wlazł.
A patrzyłeś tam na admina?
Nie, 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 znaczy nie patrzyłem na panel, patrzyłem na tego.
No właśnie, ja żem właśnie nie popatrzył.
Ty i ktoś. Bo był, wiesz, były komsy, były trzy osoby i już myślałem szczerze, dobra, nieważne.
Fajny skip.
Ajajaj. Yo.
Nie no.
Wow, mówię wam od początku, że to Liwo.
Wiem.
Liwo zabiłeś wtedy?
Nie, zabił Szczerzulec.
Po krótkich problemach technicznych udało się. Wow, dobry, dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek z Among Us, like, sub, serwer, Discord. W opisie. Gramy sobie na 14 osób i zobaczymy, czy będzie jakaś 15. Myślę, że się znajdzie. Dobra, jestem swaperem. Swaper po prostu zamienia głosy i to tyle w sumie. Dobra, mamy tutaj tak. Leaf, Dawida, Funkwasa, Drakalis nie żyje. Ona ma jakoś ostatnio pecha. Nie wiem dlaczego. No i tyle. O, szybki heal.
Ciało Regiego jest w labie. Nie mam za bardzo pojęcia, co się stało.
Jest duża możliwość, że Pixel jest impo.
A, no dobra, poczekaj chwilę.
Bo widziałem, dobra, no nie duża, ale czekaj, daj mi powiedzieć, bo przed chwilą wchodziłem do office'a od lewej strony i mijałem się z kimś zielonym. Kto stoi teraz ze mną na temperaturce po prawej od office'a?
Ja zgłosiłem ciało Regiego jakby co, a nie tego, nie zielonego.
Wiem, wiem.
To nie powinno być tak, że osoba z mikrofonem mówi, a nie, że Airu się
Mogę w ogóle-
Mówił już.
mu przegrywasz.
Znaczy no, poczekaj, bo jeszcze nie dokończyłem. Ciało Szeżulca się jakby wysypało, podbiegam do niego. Wydaje mi się, że podbiegła do niego też Regi, ale potem Regi umarła. Dosłownie na ciele Szeżulca.
To jest on Pixel.
A, on? Dobra, no to sorki, sorki. No to Regi umarł na ciele Szażulca, się po prostu wysypał.
Mogę chwilę?
A chyba teraz altruista nie umiera, jak wskrzesza, co nie?
Nie, nie umiera.
Nie.
A, no to dobra, się bałem, że przeszkodziłem altruiście.
Dobra, mogę teraz ja Pixel?
No to dawaj, dawaj Fakwas.
Ogólnie nie, jakby nie, powiem tak, osoby z laba są podejrzane, ponieważ Drakalis i Reggie zginął przez Bombera na moich oczach. Wywaliły się same obydwa i dwa ciała są na rakietce. I
Ciało Szażulca nie...
Czekaj, mogę teraz ja coś pytać?
No.
Bo kto teraz stoi na temperaturce po prawej od Office'a? To nie był Patrixo? A to, a on jest wyciszony. A to nie, Nie.
Mamy szefa albo Rottinga, ponieważ Drakalis ciało nie pokazało.
Właśnie, tak myślałam.
Ale mamy Rotting.
Mówiliście o tym, ale nie wiem, czy się.
Ej, Rotting. Rotting, nie szef i...
Nie, nie. Nie, nie Rotting. Na pewno.
Patrixo,
Na pewno?
Tak.
Na pewno.
Byłem za dwie osoby.
Stoisz teraz na temperaturce Obok Office'a?
Chyba że może być kilka.
Po prawej?
Nie, jestem w grupą specimenie.
A, no to kogoś widziałem, to on jest innocentem, on jest innocent, ale no...
No nie.
Z tego przynajmniej, ale no.
Pamiętajcie, że nie chodzić w grupach Bombera mamy. Bombera mamy.
Araba mamy!
Dobra. Okej. A, mam inną winabę, dobra, spoko. Taki ciutki chaos, nie wiem dlaczego, ale powstał. Jeszcze już odkryjmy, że jesteśmy, chociaż to w sumie nic nie da nam. Ale no bywa, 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 bywa. Dobra, chodźmy zrobić liczonko i dalej task.
Cicho, Sajanowy zabił na oczach w labie.
Czekaj, Nie, nie zabił. Ja nie zabiłem. Po pierwsze, to był ambusher.
Nie tak.
Właśnie przed chwilą widziałem właśnie ducha tego ambushera i to chyba była Olga.
Był jakiś szary duch, to przyznam, ale nie wiem kto Nie wiem, nie wiem, nie wiem, wybacz, że...
Tak, to był właśnie szary duch, więc ja... A jedyną, a jak widzę, a teraz widzę, że jedyną szarą osobą tutaj to jest właśnie Olga.
Cicho siedź, bo ja miałem mikrofon. Chciałem jeszcze powiedzieć, że mamy minera, bo na środku łazienki w labie jest vent.
To tak jest normalnie.
Aha,
Normalnie.
Nie, to jest Better Polus.
Nie, ja nie ogarniam, bo ja to i syzyfowego grałem, to ja dużo nie ogarniam.
Myślę.
I no właśnie, po prostu stał, czekaj, stał sobie Viurit nad tą osobą i cyjanowy się z dupy wywalił i na nim był jakiś czarny duszek.
Stójcie, teraz ja chcę przejąć.
Po pierwsze...
Wioli, bo ja chcę przejąć, proszę cię.
Dobra.
Bo źle mówisz. Oskarżasz Olgę, Olga nie jest ambusherem. Byłem tam, bo ja stałem na tym ciele, bo czy ja się nie wywalił, tylko on się wywalił o nic. I był to pan Michelos, bo widziałem pomiędzy Dawidem a Michelosem, bo widziałem czerwony taki bordowy kolor.
Czekaj,
Co ja?
Po pierwsze to był szary, a nie czerwony daltonista walony.
Nie, bo ja tam stałem na tym, stałem dosłownie na tym ciele i tam był gruby ktoś i myślałem, że to Fantom, a Patryk sobie zginął, więc wiedziałem, że mamy jakiegoś i to był jakiś czerwony Dawid albo Michelos. Zobaczysz, że oni będą
To właśnie to był tego, to był ambusher.
Przepraszam bardzo, ale ja teraz... Ja przed chwilą stałem na kamerach z Pixelem.
I to nie był żaden czerwony, tylko to był szary, a jedynym szarym kolorem to jest tu Olga.
No ta, to było szare.
Więc ty albo próbujesz, albo ty jesteś imbo i próbujesz wybronić Olgę i rzucić na Michelosa, albo nie wiem.
Nie wiem, czy wiesz, ale miałem 80% crew.
Dobra, masz miejsce 20.
Ale Dalej jest to 20%.
ja na kamerkach... Dobra, mogę teraz coś powiedzieć? Ja na kamerkach byłem i Funkwas miał taki movement śmieszny. Patrixo robił rakietkę, Funkwas jakby do niego podbiegł, coś tam chwilę obok niego postał i wrócił do laba, jakby na Patrixowi bombę podłożył, więc wydaje mi się, że Funkwas może być bomberem.
ja bym zginął.
No nie, specjalnie się
Pixel, ja bym zginął razem z...
To był ambusher, ale obstawiam, że to była Olga.
odsunąłeś się tak, żebyś nie zginął.
Nie,
Ale Funkwas może być drugim.
Funkwas nie jest bomberem.
Ogólnie tak trochę głupio, każdy się przekrzykuje tutaj. Cztery osoby się przekrzykują w sumie tylko, no. Tylko cztery osoby. Więc tak trochę ciężko jest, ale... No nie wiem w ogóle, czy mówię prawdę w tym momencie, czy po prostu ambusher to ten, który zabiera to ciało, nie jest standardowy, po prostu każdy ma ten sam kolor, czy coś. No bo, no nie wiem, jak nie, no to tak, no to Olga albo Dawid, ale no ktoś był na kamerach w tamtej rundzie. Jak nie, no to się oskarżają bez powodu. O.
Nikt inny nie raportował.
No nie, już po tych, już po tych, po komsach.
No, SAS są osoby, które... Pixel na pewno jest SAS przy tym.
Ej,
Ja byłem w ofisie w czasie morderstwa, bo wtedy mi poszedł alarm. Dobra, teraz, no tak.
Każdemu.
No nie każdemu.
Dobra, mam teraz pytanie.
Ej, możliwe, że mam killera.
No.
Nie, ale czekaj. Brzozina.
Ja?
Gdzie ty poszłeś po tym, jak się spotkaliśmy w specimenie?
Do laboratory, tam czekałam dużo czasu i wychodziłam mniej więcej na równo z
Takie mam jedno pytanie.
Tak.
Pixel, czy ty się ze mną przetransportowałeś czy coś? Czy cię
Nie, Michelos się
Dostałem TPK z kimś, dostałem TPK z kimś pod koniec.
Nie, mówię do Pixela.
Ja dostałem dwa razy.
Pod koniec rundy dostałem TPK z kimś.
A może pamiętasz, żeby ktoś szedł do góry tam?
Do góry nie, ale jak podbiegłem do tego ciała, to obok niego stała Virut.
Ej, ale
bo jakby mnie tepnęło chyba za ciebie, a ty byłeś właśnie...
Ja biegłem z O2 do komsów.
ty byłeś właśnie przed tym killem Nad weaponsami i ja właśnie idę tam w górę i właśnie kiedy mnie tepnęło, to właśnie padło to ciało.
No i... Aha, dobra, to nie ty wtedy.
Ja idę i tam nikogo nie było, tam nikogo nie było.
Ej, ale patrzcie.
Kto jeszcze tasków nie zrobił?
Ale stójcie, mogę?
Kto jeszcze tasków nie zrobił w ogóle?
Pixel, bo proszę cię, bo czemu my tak oskarżamy, kto był przy tym ciele, jak mamy ambushera, on zabija z daleka.
No. Mamy też bombera.
Ale nie było duszka, nie było duszka, nie było duszka.
Nie, wątpię, żeby ambusher. Nie było duszka. A ja byłem
To wtedy... Nie, musiał być duch.
najszybciej przy tym ciele.
Nie było duszka, czego nie rozumiesz,
No ale mógł, ale...
Ale
jełopie.
Funk, poczekaj.
Nie, nie było, ja byłem od razu przy tym ciele przez cały czas, nie było duszka.
Dobra, Airu luźna guma. <laughs> Airu luźna guma.
Więc to nie był.
Ambusher ma normalny przycisk na killa, nie?
To ten debil nie rozumie.
Airu może... Boże. Ambusher może normalnie killować.
wiem, ale...
To też
No.
Tak, tylko że popatrz, Pixel, ale ten duch po chwili znika, więc mógł tam zabić duchem i
nie zawsze musi abilitki używać.
Ale nie było!
bo ten duch znika po chwili.
Ale oni byli przy ciele, gdy jej po prostu od razu by widzieli tego duszka, rozumiesz?
No, duszka raczej nie było, duszka raczej nie było.
Czekaj, fakt, ja ci przypomnę, ja mam mini, mnie swapnęło dosłownie pod miejsce, w którym było to ciało.
Raczej.
Ja przyszedłem praktycznie od razu, jak akurat ciało padło.
Dobra, Funkwas coś kręci, Funkwas coś kręci jak nic. Mi się wydaje, że mi się personalnie wydaje, że Funkwas coś kręci, ale przetestujemy to.
No on kręci jak cholera.
Czemu wołtowaliście Pixela?
Poza tym taski. Dobra.
Cztery osoby, ach, rozmowa, to jest dosłownie tylko cztery osoby tutaj gadają. Bro. Bro, no cholera jasna. Fajnie, fajnie, naprawdę. No, Olga, jedna kolega, dobra. Czemu nie robią tasków?
Pixel niedawno wbiegł do Electricala, bo cały czas z Michelosem siedzieliśmy na kamerce, więc to nie jest Michelos, to nie jestem ja. Myślę, że Michelos może mnie potwierdzić. Chyba że nie schodzi.
Nie żyje.
Michelos nie żyje.
Michelos nie żyje.
A, no to dobra, to było tak, że siedziałem z nim na kamerkach, to musiał sobie, bo cały czas patrzyłem na kamerki praktycznie, bardzo dużą część gry OVX3NT404 gonił Pixela. Pixel no i
Buford.
Ej,
Pixel wszedł, Pixel, ale morda.
Ej, tak właśnie, chciałem...
Pixel, morda, Pixel wszedł niedawno do Electricala, nagle są lightsy i nagle Michelos nie żyje, więc Pixel jest bardzo podejrzany.
Ej, czekajcie, tak chciałem na jedną rzecz... Ja się chciałem spytać, ile ciał teraz padło w tej rundzie?
Ej no.
5 sekund?
Michelosa.
6?
Ale ile ciało padło? Ile ciało?
Jedno.
Ciało.
Michelosa, tylko jedno chyba.
Tak chciałem tylko zwrócić uwagę. Bo właśnie teraz Liv była ze mną i Brzoziną. Nie padło drugie ciało. W ogóle się nie odzywa. I nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek wie, gdzie ona w ostatnich rundach była?
Ale kto ja?
Dokładnie.
Liv.
Tak, ja wiem. Aha, Liv to nie wiem.
To według mnie Pixel to zabił, bo dosłownie
No, Liv nie wiadomo.
Więc jest szansa, że to jest, jest duża szansa, że to jest Liv.
Jak wszedł do Elektrykala, to nagle mi się ginie, a ja byłem z nim całą rundę. Poza tym w sumie patrzcie na taski, możemy to teraz wygrać od razu.
No mi został ostatni task, jakby co. Jeszcze mam jedno ważne, chyba że Pixel bardzo chce coś powiedzieć, to mów, ale ja chcę po tobie.
Znaczy no ja chciałem powiedzieć tylko Rauta, że ja przed chwilą rzeczywiście wbiegłem do Elektrykala, minąłem Michelosa, jak wychodzi z kamerek, biegnie naprawić światełka, nigdzie Airu nie widziałem.
Na kamerkę.
Biegłem sobie... Właśnie nie widziałem cię, wbiegłem sobie na security i Dawid chyba siedział tam na security. Czy ty, Dawid, widziałeś Airu na security?
Ej,
To znaczy ja widziałem, jak Olga wbiega do elektryka.
To nie, może w tej rundzie Liv nie zabiła, ale kto powiedział, że ona nie może być? Ona przecież...
Mamy tylko ambush, stójcie!
Dobra, no nie wiadomo.
Mamy tylko... Ja już nie powiem, dobra, walić.
Dobra, ja jeszcze daję skipa, mi się wydaje, że to jest skip, ale jak chcecie mnie wygłosować, to ten.
W ogóle nie widzimy w ostatnich rundach.
Dobra. Elo?
Więc... Możliwe, że... Nie wiem, może ona jest jakiś killerem czy coś.
Ej, bo ogólnie
Ej, dobra, były na mnie trzy głosy, a nie wleciałem. Świetnie.
Czekaj, pomiędzy
Czekajcie, po pierwsze, właśnie, chciałem powiedzieć, zwrócić uwagę na jedną rzecz. Mówisz, że to jest pomiędzy Olgą a Dawidem.
Kim jest Olga?
Jak widzieliśmy tego ambusza w laboratorium, to żeśmy wyraźnie widzieli, że to był szary, kolor szary, a nie czerwony. Chociaż fakt stwierdzi, że to był czerwony.
On nie był taki bordowy, dlatego wydaje mi się, że mógł być to Michelos. Ale Michelos nie jest, więc Olga.
Nie, to Dla mnie to jest prędzej Olga.
OWNT 404.
Ale też bym zwrócił właśnie uwagę na tego, na Liv.
To jest Olga na 100% tego. Według mnie.
Ja też.
Jeszcze z poprzedniej rundy.
Dawid na pewno nie jest ambusherem. Tak tylko
Ja daję na Dawida.
W poprzedniej rundzie w elektryku na kamerach widziałem ostatnio, że wchodziła Olga zaraz jak zgasły światła.
No,
Więc mogła po prostu zabić od razu Michelosa.
Olga goniła Pixela bardzo dużą część poprzedniej rundy. Nie tej, co była, tylko jeszcze wcześniej.
No nie!
Dawid. Dawid.
Kurde.